Witam Was. Naprawdę bardzo długo nie robiłem żadnych filmów, a tym bardziej z głosem. No i wróciłem i postaram się robić coraz więcej filmów. Poza tym niedługo wakacje, więc no wiecie, będzie jeszcze więcej czasu do nagrywania, bo tak wiecie, jest szkoła i w ogóle. Ale no, powróciłem do ARM Wrestle Simulator, tak. Naprawdę ja już w to grałem, ale tego nie nagrywałem. Od jakiegoś pół roku zacząłem w to grać, ale nie nagrywałem tego, jak grałem, więc ogólnie no nie widzieliście moich zmian od poprzedniego odcinka, który był półtorej roku temu jakoś. Ogólnie na ostatnim tym odcinku, który kiedyś zrobiłem, to miałem półtorej roku temu, to miałem 6 SX siły. Sądzę, że nikt by się nie spodziewał, że będę miał tak dużo, ale zacznijmy od tego, od moich światów. Mam wszystkie światy. No i uwaga, czekajcie, zmienię sobie arma. O, tu mam 16 tysięcy procent takiego, a tu mam pod siłę. Najpierw zmienię tego do zdobywania siły i patrzcie, pokażę wam, ile będę zarabiał. Na bicepsa, bo się najbardziej opłaca. W ogóle mój najlepszy pet ma... Tutaj mam, najlepszy pet ma 50 bilionów siły. Tutaj mam pety pod rift siłę, czy w sensie siłę, tylko zdobywanie. Więcej rift gwiazd. I to takie pety się robi na 16 wordzie, tam jest taka maszyna. I zarabiam... Co tak mało? A, bo nie założyłem czapek. No i 2,4D. 2,4D. A z tym armem mam siły prawie 700 QT, a gdy chcę zawalczyć z najlepszym bossem, bo odpaliłem takiego wacka, to mam 1 QD siły. Dobra, ale ogólnie jeszcze kolejną rzeczą muszę się pochwalić, w sensie no teraz to farta mega mam. Nie wiem, czy zdążę, <laughs> żeby nie wyszło, że nie zdążę. Trafiłem, tutaj jest slime, teraz. Teraz jest ten slime, czajcie? 5 minut. Jeszcze go nie kupiłem, bo czekałem na odcinek, żeby go na odcinku kupić. Tu w ogóle też mam nawet sporo siły. Tylko czekajcie, podmienię sobie army. Arma nie, bo arm tutaj w tym świecie nic nie zmienia. Ojć. Troszkę laguje, no nie. Equip best. No i tutaj mamy dużo takich petów, krakenów dużo. I też tych dinozaurów. Wszystkie mają jakiś enchant i są slajmowane.
Tu akurat najlepszy klan sobie sprawdzałem, ile ma siły. Co ja miałem zrobić? No, zacznijmy od kupienia tego slime'a. Uwaga, kupujemy. Mamy tego slime'a. Shock Lime Bucket. Shock Slime Bucket. I tego slime'a, gdzie my go mamy? Na dole gdzieś są slimy. Tutaj go mamy. I tego slime'a wykorzystam, żeby polepszyć swojego peta. Już wam go pokazuję. To jest mój najlepszy pet. Tak. Jest w wersji Goliath, Pristine, czyli się go robi na przedostatnim worldzie, na 19. Cosmic, czyli najlepszy enchant. Kiedyś to był Ghost, ale już zmienili, jest Cosmic. I slime'a ma zielonego. A level ma 172. A slime'a właśnie podmienię mu. Dobra, widzowie, patrzmy. Ma 51,1 biliona. I teraz użyjemy tego slime'a. Nie wierzę, że go mam w ekwipunku. Aż muszę sobie screena zrobić, bo naprawdę. Dobra, zrobiło mi już screena. Nie, dobra, dopiero teraz będzie robiło. O, mamy to. Mamy takiego slime'a. A więc no, naprawdę jestem w szoku. No i coś, na co czekałem. Ulepszam swojego peta w tego slime'a. Żebym przypadkiem innego nie kliknął, bo będzie beka. 51,1 biliona. W ile się zmieni? 51... 63 biliony! Nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślałem, że mniej. Ej, wcześniej dostawałem 2,4D. To ile teraz będę dostawał? 2,4, tak mi się wydaje. Mogę się mylić, ale nie chce mi się teraz sprawdzać tego nagrania, do tyłu cofać. Ulepszymy sobie. Mamy wszystko prawie. Equip best. Zarabiam 2,7 z 2,4, a jeszcze mi się wszystkie chyba nie equipnęły te czapki. Nie, equipnęły się, dobra. Ale i tak 2,7D. Czajcie to? I to boosta znajomych mam mega niskiego i jeszcze tego zgrania. Ja gram pół godziny tylko. To mega słaby mam boost. Mam prawie bilion tych gwiazd. Mój najlepszy... Chwila, pokażę wam wszystko. Najlepsza aura ma 99% siły, 57% lucka i 22% Training speed, czyli szybkości trenowania. Tutaj mamy tego specjalny plus 55% siły bicepsa dostaję, a to dlatego, że zdobyłem go na tym evencie, summer evencie i tam trzeba 10 zebrać takich jakby drewien i oddać do gościa. Pewnie już czaicie, o co chodzi, jeśli w tą grę gracie. Co jeszcze? Medali nie mam jakoś dużo super fajnych. Oczywiście robię te medale, zdobywam pod siłę bicepsa. Traila mam słabego, jak na mnie, bo mam 900%. Mogę oczywiście sobie teraz kupić takiego 970, tylko że ja zbieram na tego za 1 bilion albo za 1,5 biliona. Dlatego no, tutaj gifty jak zwykle są słabe, nie opłaca się ich odbierać. Daily gifty w ogóle mam dla Was taktykę na zdobywanie więcej petów. Tutaj na 14 dniu jest plus 1 pet equip. No to ogólnie codziennie musicie to sobie odbierać i gdy odbierzecie to, to tak jak ja teraz robię, nie odbierajcie tego, tylko poczekajcie na następny dzień. I wtedy odbierzcie, zaczynajcie od nowa, bo wtedy szybciej zdobędziecie plus 1 pet equip kolejny. I to tak działa, jak myślę, bo już któryś raz pod rząd tak robię, drugi albo trzeci. A, pety, mam 45 equipniętych. Prawdopodobnie niedługo sobie doładuję Robuxy i kupię to. A więc no, a w ogóle jakbyście chcieli kod na ten update, to jest prawdopodobnie nowy na ten update, to jest taki ninja. To jest taki kod. Ja już go wykorzystałem właśnie dzisiaj na poprzedni tam update Sakura. No i dużo takich kodów działających, a więc no, lecę na tamten world, mój <laughs> summer, już mi się wszystko miesza, za dużo gadam. Zresztą nawet widzicie, no mam dosyć małego boosta znajomych, bo wcześniej miałem dużo większego, bo na początku odcinka dostawałem 5,1 albo 0,7 miliona siły, a teraz zdobywam 4,5 miliona, 4, no 4,5. Więc trochę słabo, ale dobra, tepnijmy się na... Będę dzisiaj raczej robił opening na tych nowych jajek, już robiłem i jakbyście chcieli wiedzieć, te pierwsze trzy pety na pewno każdy z Was wie, jeżeli, no chyba każdy z Was wie. Ten nie każdy wie, to już Wam pokażę i tego White T-Rexa też dropnąłem, nawet trzy. A tego niestety nie dałem rady. Dobra, zacznijmy od Triceratopsa. W zwykłej wersji daje 600 milionów.
A ten White T-Rex daje 1 bilion. Dokładniej 1 bilion i 80 milionów. W zwykłej wersji trafiłem jednego w wersji Void. A więc trafiło mi się, fuksło mi się i będę prawdopodobnie dalej otwierał to jajko. A tu w ogóle działa luck z petów, coś się... No pety na lucka. Pewnie dużo z was ma takie teamy. Lucky Team. Każdy z tych petów ma Lucky 6. W ogóle nie mam wszystkich. A, bo dzisiaj odebrałem dopiero ten 45 pet equipnięty, więc muszę podmienić jakiegoś. Aha, ja nie mam żadnego pod Lucky peta, ale to na spokojnie pójdziemy sobie do 10 worldu. Tu się robi te enchanty. W sensie wiadomo, można w tym, na drugim worldzie przy tym stoliku takim, ale tam nie trafię tak dobrego enchantu jak Lucky 6. A mam enchant Lucky 6, czekajcie. Muszę jeszcze peta otworzyć. O, właśnie tego tutaj. Mam team pod Luck Attack. Otworzę, nie wiem, tak z 3. Niepotrzebne mi więcej, bo tylko te takie pety sobie robię pod Lucky 6. I lecimy sobie tutaj. Wpisujemy... Aha, to najpierw dajmy, mam 16 tych Lucky 6 enchant i tutaj. O, jest, wyświetlił się. Jest. Jakiś, dobra. I enchantujemy. Teraz wchodzimy w Lucky, piszemy. Zakotkuję go. Equipnę i zamienię. No i mamy to. Lecimy do Summer Worldu otwierać jajka. W ogóle tutaj też jest takie coś do... Tutaj, no kurde, czemu wędkę mi klika? Tutaj mamy Summer Shop i możemy kupić OP itemki. Nie są OP za bardzo. No to jakbyście levelowali swojego peta, no to ta malina chyba, jakoś tak. To chyba jest malina. Możecie, no, użyć tego, żeby peta wylewelować jakiegoś. Tutaj mamy training potki. Ej, w ogóle ja sobie mogę kupić, mam 2,7 miliona, to wykupię wszystkie te i tych wszystkie wykupię. To daje wam więcej siły przy trenowaniu. I myślę, żebym pozbierał to jajko, w ogóle wam nie opłacam, nie polecam, bo tutaj tylko ten pet za 2% i wzwyż są lepsze, bo ten za 2% daje boosta. Gdzie to było? Sezon. On daje razy 210% jak wasz najlepszy zwierzak, ale to się nie opłaca. No opłaca się trochę, ale nie jest to aż takie dobre. A te wszystkie nie mają żadnych tych, wiecie, procentówek. Więc tylko te się najbardziej opłacają. Niektórym nawet ten się nie opłaca, ale mi by się akurat przydał trochę. No i ja bym tu pozbierał na Ej, ten pet jest tak tani? Tylko 75 milionów? A on daje 300%. Ej, to ja go kupię za niedługo. Miałem wam powiedzieć, żebym kupił plus jeden pet equip, pozbieram trochę milionów. A fishing medal? Znajdę go teraz? Fishing medal. Poczekajcie. Dobra, znalazłem ten fishing medal, jest tutaj. Daje razy 1.4 siły bicepsa, więc dobry jest. I a propos medali mogę, nie wiem, czy jestem w stanie kupić sobie, bo na 12 Worldzie można kupować te medale. Pytanie, czy mogę. Tutaj się to kupowało. Mam wystarczająco? No nie, mam 1000. Nawet za 1000 nie jest. Poza tym ja zbieram za 2000 najlepszy. Czyli w tym przypadku u mnie ten razy 1,5, półtorej. Więc no. Lecimy, bo tak jak mówiłem, mieliśmy otwierać te jajka, więc już na spokojnie idę, to jest na tym worldzie. A, jeszcze jedno! Nie wierzę. Miałem zajrzeć do gościa z merchantem. Czy jest coś fajnego? No czy to są jakieś super rzeczy? No dla mnie nie, ale kupię to i to. Wszystko kupię, no bo ja poluję najbardziej na... To już mam, <laughs> trafiłem właśnie tutaj, 1% szans było i udało mi się to zdobyć w merchancie. To właśnie na odcinku pierwszy raz, a tego jeszcze. Czajcie, że rzecz, na którą jest 5%, nie trafiłem tej rzeczy, a rzeczy, na którą jest 1% i 3% trafiłem. To jest dla mnie szok. Dobra, otwórzmy to jajko. Ten pet też mi nie jest potrzebny, bo 135% nie, ten 170 tylko się przyda. Dzienne nie, żebym przypadkiem nie odebrał dziennej nagrody. Boże, gdzie ja idę? Co ja... Zły teleport klikam. Idziemy tu. I w ogóle mój Lucky Team daje mi 400%, 400 tysięcy procent boosta lepszego. Mam full team szóstek, tak, lucky szóstek. I itemki jeszcze odpalmy sobie, w sensie mam potki na Lucka T, bo kupiłem sobie kiedyś ten pakiet wielki, co jest 100 tysięcy każdej potki, ale chciałem tą lepszą. I jedną, na pół godziny, nie wiem, może pół godziny będę otwierał te jajka, może dłużej. Zobaczymy, o ile mi starczy kasy. A więc tego Beach Triceratopsa jeszcze też chcę. No i tych nie potrzebuję, tylko te zdobywamy. A więc klikamy auto. No i widzimy się za dłuższą chwilę. Dobra, ogólnie minęło dosyć sporo czasu. Myślę, że coś około godziny. Już tutaj wyłączam opening. Miałem no ponad milion tego, ze 2 miliony, ale no milion coś chyba. Ale nie wydałem tego wszystkiego na jajka, tylko tam jeszcze chodziłem do merchantu kupować na przykład te pod lucka enchanty. No i dobra.
Skończyliśmy opening, w sensie mógłbym jeszcze trochę pootwierać, ale już jestem <laughs> gotowy sprawdzić, co dropło. Na pewno widziałem jednego White T-Rexa, tego z szansą 1 na 100 tysięcy, ale nie wiem, czy ich więcej dropło. Najpierw zacznijmy od darmowego jajka. Tutaj mamy, zapewne nic nie dropnie. No, ten, a tego nawet usuwam, bo jest za słaby. Ten by się przydał. Ten IC Dominus albo Giga IC Dominus. No, ale dobra. Klikamy tutaj. No, ile... Ty, w ogóle mam jakieś jajko. Dobra, to otwórzmy Summer Season Egg. Nie wiem, skąd je trafiłem, dostałem, ale... No, Citrus Crab, no. W sensie to było najgorsze. Mam 18 tych enchantów, dosyć sporo. A więc klikamy w pety i od czego zacznijmy? Może od Triceratopsa. Dobra. Tu są wszystkie te Triceratopsy. A więc trochę ich dropło, ale szczerze spodziewałem się trochę większej ilości. No ale dobra, niech będzie. Pokraftujmy to wszystko. Nie klikam craft all, żeby mi nie skraftowało czegoś innego, bo nie wiem, czy mi dropło coś lepszego, inne lepsze pety, żeby mi ich przypadkiem nie skraftowało, jakbym nie chciał. Ok, tutaj robimy huge'a, tutaj też. Dobra, ogólnie chyba skraftowałem wszystko, co miałem z tych triceratopsów. Teraz czekajcie. Tego na koniec wyszukam, bo wątpię, żeby go dropło. Mega mała szansa jest, nawet nie wiem jaka, ale wątpię, żeby go dropło. White T-Rex, White wpiszę. No i ogólnie dropły mi dwa zwykłe i jeden Void. No niech będzie, ale mogło być lepiej, naprawdę, no. Ale zaraz będę mógł zrobić Biga Voida. Postaram się tego peta wymaksować prawie najmocniej jak potrafię, czyli wiecie, jak mi się uda zrobić Huge'a Voida, to potem spróbuję Huge Pristine, to co się robi w maszynie na 19 Worldzie. Potem na Kosmika go dać, jakiegoś slime'a, może nawet tego nowego trafię. A więc no. I uwaga, pewnie nie będzie, wpiszę po prostu mega.
Nie ma. Spodziewałem się czegoś takiego, że go nie będzie. No, niestety nie wyszedł ten opening do końca dobrze, super, no bo wiecie, mógł jednak dropnąć ten mega, no. Wiem, że na niego nawet nie wiadomo, jaka jest szansa, ale no jednak mógł dropnąć mi. No i dobra, podsumując to wszystko, to będzie na dzisiaj na tyle, ale zrobię wam losowanie. Jeżeli ktoś w tą grę gra, to może wygrać takiego oto peta. 7,1 biliona. Jeżeli chcecie takiego peta wygrać, to napiszcie swój nick w komentarzu z Robloxa. No i to tyle. I zrobię losowanie, chyba że tylko jedna osoba napisze komentarz, no to ta jedna osoba dostanie. A więc będę robił losowanie na następnym odcinku prawdopodobnie. A więc no, wystarczy swój nick z Robloxa napisać i ja wam przez mailboxa tutaj wyślę. To jest w gardenie, jak coś, gdybyście nie wiedzieli, gdzie odebrać. A więc no, to będzie na dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i siema!